Oppo X8 Pro.
Ten smartfon może nagrać maksymalnie do 4K 60 klatek na sekundę z przedniej kamery. Bezpośrednio pod słońce, czy prześwietli niebo? No, minimalnie. Skorektuję? No tak nie bardzo chcę zrealizować tutaj nam taką korektę. O, teraz prześwietli ładnie. I teraz będzie korekta, jak wyjdę z kadru. No jest, ale bardzo wolna, widzimy? Widzimy, jak wolno? No, zajmuje mu to troszeczkę czasu. Myślę, że aktualizacja oprogramowania powinna to naprawić. Pełne wyciągnięcie ręki. Ładnie, do vlogowania jest wręcz idealnie. A czy są detale z przodu? Przykładowo makro? Nie ma niestety. Czy tak pośrednio można powiedzieć, że złapiesz jeszcze te detale, ale nie ma autofokusu, więc makro nie jest jakby możliwe. Nie można przechodzić między obiektywami podczas nagrywania przód i tył. Można spauzować lub zrobić selfiaczka. A szeroki obiektyw tak właśnie wygląda. Szeroki. Hashtag PP. Zobaczmy sobie makro. Czy jest możliwe? Jest możliwe makro. Bardzo dużo tutaj detali. Kontynuujemy. Ferrari Rosso Coro. With zoom and with...
Zróbmy test w trudnym oświetleniu, bo jest to również ważne. Piękne skalary, są to dorodne pary, aczkolwiek jeden rodzaj. W poszukiwaniu glonojada drogi zaprowadziły nas na środkową skałę, a tam glonojad łobuzi i strąca ślimaki.
Noise cancellation jest możliwy, wiatr wieje, więc słychać wiatr. Gdy włączę ten noise cancellation, czy będzie lepiej słychać? Voice enhancement tak zwany. Czy nie słychać teraz wiatru, czy słychać mnie lepiej? To jest pytanie. I teraz wyłączmy to jeszcze raz i powinna być różnica drastyczna. Albo i nie. O.
Wiadomo, że w słoneczny dzień no to będzie wszystko pięknie, w każdym smartfonie widać, ale w sztucznym oświetleniu to już nie jest tak oczywiste, a jednak Oppo radzi sobie tutaj bezwzględnie. Nie widać szumu, 4K 60 klatek na sekundę, w szerokim obiektywie, piękne błyski robi Wrażenie świąteczne w Galerii Rzeszów.
Ok, miejmy nadzieję, że ta część nie będzie zbyt nudna. Mamy tryb Master. Oznacza to, że to jest takie pro, ale może być w auto, <laughs> co jest bardzo dziwne. Lecz tylko dla zdjęć, w rawie możemy strzelać. Bardzo fajnie, pro również jest w rawie. Ok, wideo i tutaj mamy możliwość do 4K 60 klatek na sekundę. No i oczywiście jest ten crop dla super stabilizacji i by zaprezentować ten crop, najlepiej będzie podejść tutaj i zobaczmy sobie po znaku. No, trochę tego cropa jest. Budynek jak nam obcina. Zbliżymy się jeszcze bliżej i zobaczmy z cropem i bez cropu. Obcięcie jest znaczne. Oczywiście mamy filtry. To jest akurat bokeh, ale tylko w Full HD. Przywróćmy sobie. I są filtry od Hasselblada. Kolorystycznie. Jest ich bardzo dużo. Jest oczywiście HDR. Filtry tylko Full HD niestety. Przejdźmy sobie w tryb foto, a tutaj już możemy zrobić zooma do 120, ale czy jest aż tyle Ci potrzebne? Ja już przy 20 mam wrażenie, że jest wystarczająco. Wszystko dalej powyżej, tak to już jest cyfrówka. No i to co to już? To już tak, zróbmy zdjęcie. Oczywiście można podglądać sąsiadów. A się sąsiad kapnie i nie dostaniesz kopa za podglądanie małżonki. No właśnie. O, no ale dla prywatnych detektywów myślę, że całkiem, całkiem, całkiem. Zobaczymy, jak sobie sztuczna inteligencja z tym poradzi. Może zmieńmy tutaj tak troszkę pod słońce. Może było trudniej. O, no i dobra. 120 to jest zupełna abstrakcja, to jest cyfrowe powiększenie, więc zupełnie jest nieistotne. Jakby było 80, też byłoby dobrze. O, ładnie się tam tutaj odbija. Zrobimy za chwilę zdjęcie. Mamy tutaj tryb dedykowany makro shot, ale to po prostu jest telefoto. Jest również tryb live photos, czyli za każdym razem, gdy klikniemy, zrobi króciutkie wideo i z tego wytnie klatkę, więc zawsze Twoje zdjęcie będzie ostre, w ostrości. Tryb portretowy, oczywiście, ale niestety tylko w 4:3 z przedniej kamery. Są i filtry, jest i beauty mode. Filtrów, jak widzimy, sporo. I tak zwany mist mode, ale to lecimy dalej. Mamy coś takiego jak dual video. W dual video możemy z dwóch kamer jednocześnie. Możemy wybrać, z której strony możemy to zmienić na taki tryb bardziej vlogowy. O. I możemy sobie to ustawić gdzie chcemy, nawet na środku. Niektóre smartfony nie pozwalają na środku, tutaj jest ta możliwość. Możemy zrobić zooma i tak dalej. Możemy to zmienić w kółeczko, jeśli byśmy tego chcieli, i kółeczko również bardzo fajne do vlogowania.
Tryb kinowy, czyli Movie Mode, daje nam bardzo tutaj szeroką perspektywę, super szeroką. Możemy go oczywiście troszeczkę skropować. No nie tak troszeczkę, zobaczcie tutaj w tym rogu tutaj budynek, jeszcze go mamy, a tu już prawie go nie mamy. Ale za to będziemy mieli lepszą stabilizację. Niestety tylko w 30 klatek na sekundę. Vivo nam daje tą samą funkcję w 60, więc to jest dużo lepiej. No ale i tak jest bardzo fajnie. Jest tak szeroko, że szok. No jest zajebiście szeroko i to mi się podoba. Wow, praktycznie <laughs> mamy dwa budynki w kadrze. No to robi robotę. Oczywiście możemy użyć głównego obiektywu również i zrobić sobie takie wideo z pełną kontrolą. Mamy tutaj jeszcze ID Photo Dual, to już było. Wysokiej rozdzielczości zdjęcia, czyli 50 megapikseli. Z wszystkich obiektywów możemy takie, bo wszystkie są kompatybilne. Przejdźmy sobie, zobaczmy szybciutko. No całkiem, całkiem fajnie. Jakość jest piorunująca, szczególnie ten ekran jest genialny. Fajnie, fajnie. Bardzo fajnie. No i dodatkowo już na końcu, bo jest jeszcze tych opcji, ale to wszystkiego nie będziemy przechodzić. X-Pan i możemy sobie robić takie zdjęcia właśnie szeroko i pięknie. Bach. No. Nie zrobił zdjęcia? Chce coś przycisnę? O, teraz zrobił zdjęcie. Proszę bardzo, zdjęcie wyszło. Wow! Prawda, że fajnie? Ten X-Pan mi się podoba, taki kinowy styl. Przejdźmy właśnie w zdjęcia.
Kolor Rosso Corsa. Hasselblad jest odpowiedzialny za kolory w zdjęciach i moim zdaniem jest to najwyższa możliwa szczegółowość. Jakość jest niesamowita, jak i również nie ma szumu, także podoba mi się. No i jednak jest to Hasselblad, a marka zobowiązuje.
Always got my She's one of a kind, hard to find, straight up. That girl's a dime, so divine. Got my mind made up. Oh, what she saw in me, I never understand. She wanted all of me, now I'm a lucky man. Oh, yeah. Mm-hmm. I never thought that I would find someone that I can't resist. This might be as close to heaven as I will ever get. I see perfection and a heart of gold. Always got my attention. Beautiful soul.
Urządzenie posiada, tak jak w iPhone'ach, slider do zooma lub do zrobienia zdjęć. To taki slider do migawki, również do wideo. A gdy przyciśniemy delikatnie, również zrobi piękne zdjęcia. A gdy przytrzymamy, seria zdjęć. Urządzenie jest przepiękne, robi genialne zdjęcia. Hasselblad. Link w opisie. I również kod rabatowy w opisie, byś mógł mieć lepszą cenę. W sumie i tak już jest na małej promocji. Pozdrawiam i polecam.